Super aromatyczne, a zarazem łatwe do zrobienia. Zielone curry z kurczakiem. Tutaj na mojej desce jest 600 gramów mięsa z udek z kurczaka. Do tego dania ten rodzaj mięsa zdecydowanie sprawdza się najlepiej, ale oczywiście możecie użyć także piersi. No i cóż robię? Kroję mięso w mniejsze kawałki, ale też nie za małe. To ma być o taka solidna kostka. Takie curry to bardzo szybkie w przygotowaniu danie, a jednocześnie pełne smaku, a więc idealna propozycja na obiad, gdy nie macie zbyt dużo czasu na gotowanie, no a chcecie zjeść coś pysznego. Całe mięso mam pokrojone i za chwilkę wlecą tutaj przyprawy. Ponieważ sam sos będzie bardzo aromatyczny, mięso przyprawiam w miarę oszczędnie, poszła sól, dodaję też czosnek, taki właśnie suszony, granulowany. No i teraz muszę to dokładnie wymieszać, sięgam tylko po łyżkę i odstawię to na chwilę do momentu, aż pod wpływem soli na mięsie pojawi się taka warstewka wilgoci, warstewka wody. To konieczne, ponieważ kolejnym składnikiem będzie mąka ziemniaczana, no i ona musi to mięso ładnie otulić. Niech mięso się marynuje, ja w tym czasie zajmę się przygotowaniem pozostałych składników. Robimy zielone curry, także wszystkie składniki warzywne mają właśnie ten kolor. Tutaj w miseczce mam fasolkę szparagową. Nie ukrywam, że jest to fasolka mrożona poza sezonem, a teraz mamy jesień, więc poza sezonem tak naprawdę tego warzywa nie da się kupić w innej formie, ale mrożona, tak jak widzicie, ona już jest prawie że rozmrożona. Ma bardzo ładny kolor, bardzo ładnie się ona przechowała, czyli zachowała jędrność. Zobaczcie, to w ogóle nie jest sflaczałe warzywo. Jak najbardziej taka fasolka jest ok. Poza tym jedna cukinia, świeża w tym przypadku, no i świeże zielone papryczki chili. Co zrobię najpierw? Najpierw pokroję w kostkę te właśnie cukinie. Kosteczka nie może być zbyt mała, żeby cukinia się nie rozpadła potem podczas gotowania, także najpierw wzdłuż na pół, teraz przez środek jedno cięcie, no i coś takiego, taka mniej więcej cukiniowa kostka będzie jak najbardziej ok. Z fasolką nic nie robię, specjalnie kupiłem taką fasolkę, która ma całe strączki, także chcę, żeby one potem wylądowały także na talerzu. Nie trzeba ich kroić na mniejsze części. No a papryczkę, tę zieloną, ostrą papryczkę, za chwilkę sprawdzę, jaka jest jej ostrość, bo od tego będzie zależeć, ile jej ostatecznie trafi do naszego dania. Na razie pokroję jedną i od razu też spróbuję, aby przetestować. Oj! No to jest piekło. Niesamowicie ostra.
Nie dam nawet całej. Przepraszam, aż mnie <clears throat> trochę zatkało. Jeśli chodzi o papryczkę, to przed chwilą spróbowałem, jak ostra jest ona i okazało się, że jest piekielnie ostra, dlatego na razie skroiłem tylko pół i zastanawiam się nawet, czy całe te pół trafi ostatecznie do gara. No a tutaj jeszcze jeden zielony składnik, pasta curry zielona, ona także jest ostra. Już ją wyjmuję z torebki, tak to wygląda. I również dodam jej tyle, żeby ostrość całkowicie nie zdominowała tego dania. Ja myślę, że połowa tej pasty, która znajduje się tutaj w tej saszetce. Mięso zdążyło się już zamarynować, także wsypuję tutaj mniej więcej łyżkę mąki ziemniaczanej. No i teraz to dokładnie wymieszam. Zadaniem tej mąki jest pokrycie kawałków mięsa właśnie warstewką, taką cienką warstewką, która sprawi, że potem mięso nie puści wody podczas smażenia i pozostanie mięciutkie oraz soczyste. Ja tę sztuczkę bardzo często właśnie wykorzystuję podczas przygotowania dań, różnego rodzaju dań azjatyckich. Wypróbujcie, przekonajcie się sami, jak to działa. Mięso jest gotowe do smażenia, także wszystkie składniki mam przygotowane. Możemy przenosić się na kuchenkę. W moim woku rozgrzewam trochę oleju. Oczywiście możecie użyć też patelni, głębokiej patelni, jeśli nie macie woka. No natomiast wok do tego rodzaju potraw sprawdza się zdecydowanie najlepiej. Niech się olej rozgrzeje, a ja sięgam już po mięso. Wykładam tutaj teraz po kolei kawałki mięsa. No i będę je smażył w pierwszej fazie bez ruszania. No chodzi mi o to właśnie, aby pory się zamknęły, żeby mięso nie wypuściło swojej wody, swojej wilgoci do oleju. Także wykładam równomiernie w taki sposób, żeby każdy kawałek miał tutaj kontakt z dnem. Dlatego tę potrawę można przygotować jednorazowo właśnie maksymalnie w takiej ilości jak dzisiaj u mnie, czyli to będą 3-4 porcje takiego curry. Idealnie mi się to tutaj mieści. Ostatni kawałeczek mięsa. Zwiększam ogień. No i smażę przez jakieś 2 minutki. Potem postaram się każdy z tych kawałeczków poodwracać. Mięso na pewno się już przyrumieniło, bo minęły właśnie mniej więcej 2-3 minutki, bardziej chyba 3. No to teraz odwracam, o tak. Troszkę się posklejało, to w niczym nie przeszkadza. Potem porozdzielam poszczególne kawałki, natomiast na razie to ułatwia właśnie przewracanie. A więc po kolei, no i kolejne 2-3 minuty, aby złapało kolorek również z drugiej strony.
Kurczak jest przesmażony, także mogę go zdjąć z patelni. Potrzebuję tutaj miejsce na warzywa. Obiorę i pokroję w większą kostkę jedną cebulę. No i ona od razu trafia na patelnię po smażeniu mięsa. Niech się już tutaj spokojnie rumieni. No a ja muszę się jeszcze zająć przygotowaniem czosnku oraz imbiru. Najpierw obiorę czosnek i go drobno posiekam. Potem to samo zrobię z imbirem. Następnie oba te składniki rozetrę na desce razem z solą, aby powstała taka czosnkowo-imbirowa pasta. Pasta imbirowo-czosnkowa dołącza teraz do cebuli. Smażę to wszystko jeszcze przez minutkę, no i za chwilę kolejne składniki. Dorzucam teraz tutaj fasolkę, cukinię oraz papryczkę zieloną chili. No i teraz smażenie na większym ogniu przez około 4 minuty, często to wszystko mieszając. Warzywa mam przesmażone, także teraz do woka wraca kurczak. No i pora na mleko kokosowe. Mam tutaj 500 ml mleczka kokosowego. Z tego co widzę na razie wypłynęła mi ta jakby kokosowa woda. Muszę lepiej dobrać się do tego opakowania, żeby wyjąć także śmietankę, która tutaj jest. Także dokładnie opróżniam opakowanie, tak żeby niczego nie zmarnować. Tak jest, zobaczcie. Tutaj została taka właśnie duża część jeszcze tego mleczka w formie już jakby zbitej śmietanki. Muszę to wszystko dokładnie wyjąć. Wszystko wypadło na patelnię. No i teraz mieszam. Oczywiście staram się, żeby to mleczko się ze sobą połączyło. To nie ma tutaj obawy, że to się zważy. Mleczku kokosowemu to absolutnie nie grozi, także mieszam dokładnie. Zwiększę troszkę ogień, bo temperatura w woku spadła. No i tak w zasadzie to muszę to zagotować. Gdy to się stanie, to dodam tutaj pastę curry. Mleczko jest już gorące, także pora na pastę curry. No i także mieszam delikatnie, aby ona się tutaj rozpuściła, aby przeniknęła do sosu. Za chwilkę zrobię próbę smaku i zobaczę, jaka jest ostrość tego dania. Jeśli nie będzie to jakieś piekło na ziemi, no to dodam jeszcze troszkę właśnie tej zielonej pasty curry. Natomiast zobaczcie, co dzieje się z sosem. Mleczko kokosowe pod wpływem temperatury pięknie gęstnieje, no i robi się takie właśnie przyjemne, aksamitne.
Jeszcze odrobina pasty curry na pewno dobrze tutaj zrobi. 2-3 minutki na ogniu, no i mamy to gotowe. Zwróćcie uwagę na warzywa, one mają zachować swoją formę, mają być takie lekko, nawet chrupiące, no i takie właśnie będą po tym czasie gotowania, także wszystko dzisiaj przebiega zgodnie z planem. W tym momencie wyłączam już ogień, nasze zielone curry jest gotowe, szykuję talerze. Ajajaj, słuchajcie, zapomniałbym. Oczywiście tutaj musi też wpaść troszkę soku z limonki lub z cytryny. Ja akurat mam limonkę, ona się lepiej nadaje, ale cytryna zresztą też sprawdzi się równie dobrze. Także wyciskam sok właśnie z limonki. Około połowa, mniej niż połowa limonki na tę ilość będzie ok. Sok z limonki tutaj oczywiście ma za zadanie przełamanie nieco tych wszystkich smaków, ale też ich wyostrzenie, podniesienie robi super efekt. Tak to właśnie wygląda. Nakładam na talerz. Tutaj mam już kupkę ryżu. Sięgnę sobie po trochę lepszą łychę, żeby właśnie sprawniej to tutaj wszystko przełożyć. Także pierwsza porcja tego wspaniałego, wyrazistego niezwykle w smaku zielonego curry trafia na talerz. No wygląda zacnie, wygląda tak jak powinno. No to jeszcze cząstka limonki, żeby sobie skropić danie już na talerzu. I naprawdę już ostatnia zielona rzecz. Troszkę posiekanej natki pietruszki. Lepiej by było, gdyby to była kolendra świeża. Nie zawsze udaje mi się kupić, także zamiennie natka zielonej pietruszki. I tak wygląda to curry. Dużo zielonego i bardzo dużo smaku. Wspaniałe, rozgrzewające danie, pełne aromatów. Już próbuję. Na moją porcję jeszcze kilka plasterków tej ostrej papryczki. Ona jest bardzo aromatyczna, bardzo ostra, ale też bardzo aromatyczna. No i ja lubię więcej kwasowości, także jeszcze świeży sok z limonki wszędzie tutaj. Ach, już nie mogę się doczekać pierwszego kęsa, bo na pewno jest to wyjątkowo pyszne. No i dokładnie w rzeczy samej przepyszne danie. Już to chyba dzisiaj mówiłem. Pełne smaku, pełne aromatu. Pikantne, ale bez przesady, bo mleczko kokosowe bardzo fajnie tutaj wszystko wyważyło. No i bardzo łatwe w przygotowaniu. Polecam Wam ten przepis. Zajrzyjcie do opisu tego filmu. Tam znajdziecie dokładną listę składników. No a jeśli już tam będziecie, to zachęcam oczywiście do polubienia i obserwowania.